Firma działa prawnie, nie ma możliwości podważenia jakichkolwiek decyzji.
Z naruszeniem rażącym prawa.
No tak, ale proszę wzruszyć te rażące naruszenie. Jeżeli tak, to oczywiście no, rażące naruszenie.
Co? Co powtórzy pan?
I czym to, ale czym to skutkuje?
No bo wydawane są frajersko, kurde, zarządzenia, które pozwoliło rozwijać się ten. To są frajerskie ten, to główny nadzór budowlany napisał.
Przepraszam bardzo, to tak, ale to
Nie ja pisałem tego.
no tak, ale nadzór budowlany to nie burmistrz.
Panie burmistrzu, słówko. Jakie może być?
Słuchajcie Państwo, ale nie, ale ja bardzo przepraszam.
Jak posłucham?
Ale czy ja skończę tylko. Tak jak, żeby nie zdominował temat Kruszyma, tak i państwa, bo to jest indywidualny temat i wszystkich Państwa nie interesuje.
Ale mnie nie zainteresowało.
Rozmawiamy, natomiast żeby nie zdominował. Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, jakie może być nam zadośćuczynienie, jeżeli my jesteśmy skazani na śmierć i w ciągu minuty naszych domów może jechać i 100% zgonu?
Jest
Nie,
Jakie może być
napisane,
to nie odnosi się do tego.
zadośćuczynienie?
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
jest pismo dostarczone nam.
Bardzo proszę.
Jakie może być zadośćuczynienie?
Czy są jeszcze kolejne pytania?
To jest porządek?
Panie burmistrzu, ja mam pytanie.
Tak?
Jaki podatek płaci barter od składowania materiałów sypkich do gminy po prostu w ciągu roku?
Tak.
Zanieczyszczenie atmosfery.
Żadny.
To nie, to on płaci tak od
Od materiałów składowanych.
Klient.
działalności gospodarczej, czyli od nieruchomości.
Nie, od węgla, od tych materiałów sypkich składowanych.
Nie, to nie ma, to jest stały, wie pan, tutaj to ciekawe, my nie możemy nawet zróżnicować, bo tam maksymalny podatek jest bodajże 22 zł na następny rok przez ministra finansów ustalony.
On na powietrzu sobie on nic nie płaci za metr. To są oszukańcy. No to na pewno.
Natomiast no tutaj w naszym przypadku bodajże będzie 21, czy niecałe 21.
Na pewno.
Od metra kwadratowego, na której leży ten węgiel. Tu nie ma właśnie takiej sytuacji jak przy węglu, że od obrotu. Nie ma.